Halina Konopacka, jej imienia jest Fundacja Lotto, uprawiała sport, między innymi rzut dyskiem, była Polką, miała ojca Jakuba Konopackiego mat- i matkę Mariannę z Raszkiewiczów. Miała brata Tadeusza, Lucjana i siostrę Czesławę. Miała także męża Ignacego Hugana Matusz... Hugona Matuszewskiego. Urodziła się w niewielkiej Rawie Mazowieckiej dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćsetnego roku, a ogólnie dzieciństwo i młodość przebywała w stolicy.
Halina Konopacka jest patronką Lotto. Urodziła się dwudziestego szóstego lutego w Rawie Mazowieckiej. W tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku zaczęła uprawiać lekką atletykę. Zdobyła pierwszy złoty medal w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Została mistrzynią świata w rzucie dyskiem. Zwyciężyła w plebiscycie Przeglądu Sportowego na najlepszą, na, na najlepszego sportowca. Wśród wielbicieli urody i talentu Haliny był pewien dyplomata, szczególnie związany z Józefem Piłsudskim. Poślubiła pułkownika Ignacego Hugona Matuszewskiego. Skończyła karierę wyczynową w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, zmarła dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego
Lew Iwanowicz Jaszyn, radziecki piłkarz, który grał na pozycji bramkarza, mistrz Europy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym i wicemistrz Europy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym. Jest uważany za najlepszego bramkarza w historii. Urodził się dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Zginął dwudziestego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w Moskwie. Miał wzrost metr osiemdziesiąt dziewięć, jego żona to Walentina Jaszyna. Jego nagroda to Złota Piłka. Miał, miał dwoje dzieci, Iryna i Elena Jaszyn. Zagrał osiemset dwanaście meczów, czterysta osiemdziesiąt meczów bez straconego gola. Zagrał trzysta dwadzieścia sześć meczów, meczy dla Diara Mo-, Moskwa w wyjściowym składzie. Zagrał siedemdziesiąt osiem meczy dla reprezentacji, stracił siedemdziesiąt goli. Z-, zagrał trzynaście meczy w Mistrzostwach Świata. Zagrał cztery mecze bez straconego gola, dwa występy w meczach reszty świata przeciwko Anglii w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim oraz Brazylii w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. Sto pięćdziesiąt strzelonych obronionych rzutów karnych, średnio obronił co trzy rzuty.
Postacią w historii najwidoczniej
José Mourinho urodził się, urodził się dwudziestego szóstego stycznia w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim. E, Mourinho jest synem portugalskiego bra-, Portuga-, Mourinho jest synem byłego portugalskiego bramkarza Felixa. Postanowił być piłkarzem, jednak nie udało mu się i szybko zakończył karierę. W roku dwa tysiące podjął pierwszą samodzielną decyzję. Postanowił być trenerem i zaliczył udane okresy pracy w C L.
Zbigniew Boniek, pi- polski piłkarz, e, działacz piłkarski i biznesmen. W dwa tysiące, dwa tysiące drugi selekcjoner reprezentacji Polski w piłce nożnej. Od dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwunastego prezes Polskiego Związku Pił- Piłki Nożnej, a od piątego kwietnia dwa tysiące siedemnastego członek Komitetu Wykonawczego UEFA.
Ronaldo Luis Nazario był jednym z najlepszych piłkarzy na świecie, który grał na pozycji napastnika. Najmłodszy w historii laure-, laureat Nagrody Piłkarza Roku FIFA. Urodził się osiemnastego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku w Rio de Janeiro. Grał w wielu klubach, między innymi F C Barcelona i Real Madrid. W reprezentacji Brazylii grał od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku do tysiąc, do dwa tysiące jedenastego roku. Zagrał dziewięćdziesiąt osiem meczy, w których strzelił sześćdziesiąt dwa gole. Ronaldo Nazario zdobył około trzech złotych piłek. Ronaldo Nazario jest wspaniałym sportowcem. Każdy piłkarz chciałby grać tak.
Edson Arantes do Nascimento, nazywany w skrócie Pele, urodził się dwudziestego trzeciego października tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w Brazylii. Jest jednym, jest jedynym trzykrotnym mistrzem świata w tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa i tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. Grał w dwóch klubach, w ojczyźnie, jak i za granicą. Santos F C, New York Cosmos. Ma siódemkę dzieci. Na mundialach wystąpił łącznie czternaście razy, a strzelił dwanaście goli. Jego, jego aktualną partnerką jest Marcia Aoki, a dawniej Asira Nascimento. Pele ma metr siedemdziesiąt trzy wzrostu. Na plecach gra z numerem dziesięć. Na plecach gra z numerem dziesięć. Obecnie jest ministrem sportu Brazylii. Pele do dziś jest legendą futbolu, a próbują go wyprzedzić tacy piłkarze jak C R siedem, Leo Messi czy Lewy.
Brazylijczyk Ronaldinho urodził się dwudziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w Porto Alegre. Ma czterdzieści lat, a wzrost to sto osiemdziesiąt jeden centymetrów. Grał na pozycjach napastnik i pomocnik. W roku dwa tysiące trzecim a dwa tysiące ósmym grał w F C Barcelonie. Strzelił tam siedemdziesiąt goli w stu czterdziestu pięciu meczach. W reprezentacji Brazylii rozegrał dziewięćdziesiąt siedem meczy, strzelając trzydzieści trzy bramki. Na Mistrzostwach Świata wy-, wygrał w dwa tysiące drugim roku pierwsze miejsce.
Ernest Gminowski był polskim piłkarzem grającym na pozycji napastnika. Urodził się dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset szesnastego roku, zmarł trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Był wieloletnim reprezentantem Polski i ruchu Hajduki Wielkie, dziś Ruch Chorzów. Przeszedł do historii futbolu po tym, jak podczas Mistrzostw Świata tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem strzelił cztery bramki w meczu przeciwko Brazylii. Był rekordzistą w ilości strzelonych bramek w jednym meczu przez pięćdziesiąt sześć lat. Jego rekord pobił Oleg Salenko. Łącznie w karierze strzelił tysiąc sto siedemdziesiąt pięć goli w meczach oficjalnych i nieoficjalnych. Dysponował bardzo dobrym dryblingiem i znakomitą formą strzelecką. Według R S S F strzelił pięćset pięćdziesiąt cztery goli, co daje mu dziesiąte miejsce wśród strzelców wszechczasów.
Po przejściu do holenderskiego Feyenoord Rotterdam Dudek był rezerwowym bramkarzem. Szansę dostał po odejściu pierwszego bramkarza do innego klubu. W podstawowym składzie zadebiutował w sierpniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku podczas drugiej rundy kwalifikacyjnej Ligi Mistrzów. Razem z holenderską drużyną zdobył mistrzostwo kraju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, otrzymując również tytuł najlepszego bramkarza ligi. W Rotterdamie spędził pięć lat, gdzie zagrał łącznie sto trzydzieści dziewięć spotkań. W dwa tysiące pierwszym roku przeszedł do Liverpoolu za siedem i pół miliona euro, co było wówczas ogromną kwotą dla polskiego zawodnika.
Brawo!
Sneijder urodził się dwudziestego trzeciego października tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, a zmarł pierwszego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w wieku czterdziestu dwóch lat. Grał w takich klubach jak Z K S Włókniarz Starogard Gdański, L K S Łódź, Legia Warszawa, Manchester City i San Diego Sockers. W reprezentacji Polski zdobył złoty medal Igrzysk Olimpijskich w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim. Trzecie miejsce w Mistrzostwach Świata w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym i srebrny medal na Olimpiadzie w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym. Zmarł śmiercią tragiczną w wypadku samochodowym.
Grzegorz Bolesław Lato urodził się, urodził się ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w Malborku. Były polski piłkarz i trener, napastnik polskiej reprezentacji piłki nożnej. Trzynastokrotny uczestnik finałów Mistrzostw Świata F E N tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, Argentyna tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku i Hiszpania tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Senator piątej, piątej kadencji nożnej w drużynie narodowej. Rozegrał sto cztery mecze, w tym sto oficjalnych i zdobył czterdzieści pięć bramek. Pod względem ilości rozegranych spotkań znajduje się na pierwszym miejscu wśród reprezentacji Polski, zaś pod względem zdobytych goli ustępuje tylko Szymańskiemu.
Da Silva Rocha, brazylijski trener piłkarski, piłkarz i reprezentant Brazylii w piłce nożnej. Jego wzrost wynosi sto sześćdziesiąt osiem centymetrów. Urodził się dziesiątego kwietnia w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, czterdzieści siedem lat temu. Na koszulce miał numer trzy i grał jako obrońca.
Zinedine Zidane, francuski piłkarz pochodzenia algierskiego. Występował na pozycji pomocnika. Po zakończeniu kariery zawodniczej trener piłkarski. Podczas swojej kariery piłkarza nosił przydomek Zizou. Stokrotny reprezentant swojego kraju, z którym zdobył Mistrzostwo Świata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok oraz Mistrzostwo dwutysięcznego roku.
Brawo!